Zobacz, jesteśmy państwem Zachodu. Polskie wybory dzisiaj rozgrywają się o kwestie takie jak wpływ migracji na świadczenia socjalne i rynek pracy, co się nazywało w naukach politycznych szowinizmem socjalnym. Wpływ wysokich stóp procentowych na oszczędności i majątki gospodarstw domowych. Próby ochrony, to jest być może najważniejsze, majątku, czyli mieszkań, ziemi, samochodów, inwestycji przed negatywnymi skutkami regulacji. Wreszcie zabezpieczenie finansów publicznych, ale przede wszystkim finansów e, gospodarstw domowych przed skutkami zmiany demograficznej e, i obniżenie klina podatkowego dla rodzin przy jednoczesnym obniżeniu świadczeń czy dostępu do usług państwowych obcokrajowcom. To znaczy, to jest debata polityczna, jaką mieli i dalej poniekąd mają Holendrzy, Niemcy, Brytyjczycy, Francuzi, Hiszpanie. To jest kampania, która pokazuje, jak bardzo w ciągu ostatniego dziesięciolecia Polska się zokcydentalizowała. Tematy naszych wyborów prezydenckich, pal sześć, że prezydent ma niewielkie kompetencje w tej dziedzinie, ale są tematami wyborczymi rozwiniętego społeczeństwa zachodnioeuropejskiego. To nie jest debata o tym, jak mamy się, zauważ, jak mamy się rozwijać i jak mamy awansować. Przeciwnie, to jest bardzo konserwatywna debata, jak mamy obronić owoce awansu, które już pewne warstwy społeczne zebrały. To jest dyskusja o tym, jak ktoś, kto już ma samochód, już ma dwa albo trzy mieszkania, już ma jakieś plany życiowe dla swoich dzieci e, i też plany na własną emeryturę, ma poczuć się dobrze. To nie jest debata o tym, prawda, jak ktoś na przykład dopiero wchodzi w życie i jest głęboko niepewny tego, co będzie, ma uwierzyć, że w Polsce czeka go rozwój. Nie, to jest dyskusja, która jest właściwie w całej drugiej turze była adresowana do tych, którzy już mają.